Umiłowani w Chrystusie Panu, <clears throat> drodzy bracia i siostry, trwamy w atmosferze pokuty, to znaczy refleksji. Refleksji nad tym, kim jesteśmy jako ludzie i jednocześnie nad tym, co nas czeka w perspektywie naszej wiary. Bo człowiek świadomie idący przez życie i traktujący wiarę jako drogowskaz swojego postępowania, musi zadać sobie to pytanie: w jakim celu wyrzeczenia, rezygnacja z wielu przyjemności, respektowanie i przestrzeganie przykazań, nakazów i zakazów? Czy robię to tylko ze względu na zobowiązującą tradycyjnie spuściznę ojców i matek? Czy moja religia jest świadomą religią wyboru? Bo na tej płaszczyźnie rozegra się przyszłość wiary. Jeżeli będziemy obstawali przy opcji, że przychodzimy tylko i wyłącznie do świątyń Chrystusa i wiara jest spełnieniem jakiegoś tradycyjnego obowiązku i trwaniem przy wychowaniu odziedziczonym przez naszych rodziców, to wtedy należy zapytać, czy ta wiara i ten Kościół mają przed sobą przyszłość. Odpowiedź nasuwa się jedna: nie mają przyszłości. Jeżeli będzie to wiara z wyboru i świadomej decyzji, wiara, dzięki której będziemy żyli, przylgniemy do niej, która na co dzień będzie dyktowała, ale nie zniewalała nasze postępowanie i stosunek do drugiego człowieka, to taka wiara i taki Kościół mają przyszłość, bo są moim osobistym wyborem, bo nie są czymś narzuconym, bo nie są usprawiedliwieniem tego, że mogę poprzez wypełnienie swoich przyzwyczajeń rodzinnych i wychowawczych znaleźć usprawiedliwienie przed Bogiem.
Chrystus ukazuje dzisiaj siebie jako nagrodę dla wszystkich chrześcijan. Apostołowie nie zrozumieli, co się stało. Mieli widzenie tej przyszłości, która jest zagwarantowana dla każdego z nas. Inny sposób istnienia, inna forma cielesności, rzeczywistość, którą tylko przeżywamy i przeczuwamy, a została nam obiecana dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa. Wiemy, że jako ludzie wierzący w Chrystusa na tę rzeczywistość jesteśmy wszyscy skazani, bo od śmierci i przejścia na drugą stronę wierzymy, że do lepszego życia dzieli nas tylko czas. I Bóg jest gwarantem tego, że każdy, kto w Niego szczerze wierzy, a Chrystusa uznaje jako pośrednika, tę nagrodę otrzyma. Dzisiaj Kościół przytacza nam czytanie z Księgi Rodzaju. Oto przymierze, które u początków dziejów ludzkości i historii Boga z człowiekiem zawiera Abraham. Przechodzi wokół przepołowionych zwierząt, aby w ten sposób oddać Bogu cześć, złożyć ofiarę i otrzymać od Pana obietnicę przyrzeczenia. Nie było to nic nowego, bowiem w 588 roku przed Chrystusem, kiedy Jerozolima była zagrożona przez wojska Nabuchodonozora, uczyniono również podobny gest przymierza z Bogiem. Tylko że tam przepołowiono ofiary zwierząt i między tymi częściami przechodzili właściciele niewolników, składając Bogu przyrzeczenie, że jeżeli wróg odstąpi od murów miasta, niewolnicy otrzymają wolność. Na ten gest utwierdzony w historii powołał się również Abraham i mamy potwierdzone jego istnienie w Księdze Rodzaju. Dzisiaj Kościół w drugą niedzielę Wielkiego Postu pokazuje, że Bóg nie żąda już ofiary ze zwierząt, nie żąda czegoś materialnego, ale przychodzi jako ten, który dotrzymuje słowa, tak jak dotrzymał słowa Abrahamowi i wszystkim, którzy byli przed nim i po nim, gdy mocno wierzyli w Bożą opiekę.
Mamy więc argument i pewność, że wierząc w Niego i przyjmując Chrystusa, będziemy również tymi, którzy otrzymają nagrodę. Ale człowiek jest tak dziwnie skonstruowany, że pyta, czy naprawdę. I nie dziwmy się. Dzisiejszy świat oferuje tak wiele rozwiązań, że mówienie o czymś, co będzie nagrodą po śmierci, kosztem rezygnacji z wielu przyjemności doczesnego życia, wydaje się naprawdę czymś trudnym, a dla ludzi zachłyśniętych światem naiwnością. My tak naprawdę jako ludzie wierzący uchodzimy za naiwnych wobec tych, którzy czerpią z tego życia całymi garściami. I zastanawia się człowiek, czy nie lepiej wybrać te wartości, o których mówi dzisiaj święty Paweł, a Bogiem ich brzuch. Albo mówi o tym, że czeka ich zagłada. Ale znowu zagłada po zakończeniu życia. A jaką mamy gwarancję przy naszej słabej wierze i braku przykładu z zewnątrz niestety, szczególnie we współczesnych czasach Kościoła, że przylgnęliśmy do prawdy i ta prawda nas wyzwoli. Dzisiaj święty Paweł w liście do Filipian, do takiej gminy chrześcijańskiej jak my, która naśladowała Chrystusa, która uznała Go za swojego Zbawiciela, ale także jak współczesny człowiek nie była pozbawiona słabości. Odchodziła od Niego, używa sformułowań, które nie straciły nic pomimo 2000 lat na swojej aktualności. Zagłada mówi, że to niezwykły koniec świata, ale zagłada człowieka, który traci kontakt z Bogiem jako źródłem dobra, bo ulega wewnętrznemu wypaleniu, staje się nieczuły jak kamień, zanika u niego to, co nazywamy człowieczeństwem, współczuciem, zrozumieniem dla drugiego człowieka. Stajemy się tymi, którzy wyciągają rękę, ale niestety ta ręka jest jak ręka rzeźby czy posągu z kamienia. Nie potrafi dać ciepła, nie potrafi wyciągnąć i podnieść z upadku. Jest tylko sztucznym gestem człowieka udającego wiarę. Wyrażenie ich Bogiem jest brzuch To odnosi się do ludzi oddanych rozkoszom, rozpuście, obżarstwu. Ale czy tylko? Otóż Paweł, jako wykształcony jeden z niewielu apostołów poza Łukaszem, mówi, że nie należy przywiązywać wielkiej wagi do przepisów religii żydowskiej, która czyniła z przestrzegania praw dotyczących jedzenia i spożywania pokarmów sposób na usprawiedliwienie i odpuszczenie grzechów. Mówi, że trzeba wyzbyć się owego chwalenia się i pychy wspomnianych sybarytów, którzy uważali, że swoim postem, że swoim przestrzeganiem Tory i przykazań zasługują na Boże usprawiedliwienie. Wręcz przeciwnie, mamy być ludźmi, którzy nie mają za Boga brzucha, a więc wszystkiego, co przyziemne i materialne, przesłaniające im perspektywę nieba. I co najciekawsze, potem przechodzi po tej krytyce współczesnego człowieka, która przecież nie jest tak daleka od współczesnej wizji. Kiedy patrzymy przed nami na to, co się dzieje, kiedy spoglądamy na aktualny kryzys Kościoła, kiedy z naszej ręki wytrącane są argumenty dotyczące przywództwa, naśladowania, charakteru, czy też człowieka, który może prowadzić nas drogami Ewangelii. Kiedy ze smutkiem patrzymy na naszych przewodników duchowych i kłania się powiedzenie, że kiedyś łotrów wieszano na krzyżach, a dzisiaj krzyże wiszą na łotrach, to wtedy pojawia się znów wielka tęsknota za tym, co Bóg da nam w zamian za nasze wyrzeczenie i wiarę. I oto święty Paweł mówi to jedno zdanie. Nasza ojczyzna jest w niebie. I to nie jest zdanie dla idiotów i lekkomyślnych, pozbawionych perspektywy i sposobu na życie. Bo w tym greckim określeniu politeuma oznacza ojczyznę i jednocześnie kolonię obcokrajowców. My po śmierci, wierząc w zmartwychwstanie Chrystusa, otrzymamy chwałę życia, którą symbolicznie nazywamy niebem.
Gdzie nie ma czasu, przemijania, śmierci, cierpienia, gdzie jest szczęśliwość, której ludzkim opisem i słowem nie potrafimy oddać. Ale jednocześnie mówi wprost, tutaj na ziemi musicie czuć się jako obywatele, ale jednocześnie obcy, bo jesteście gośćmi, ale nie na wygnaniu. Jesteście tymi, którzy są emigrantami nieba. Żyjemy tutaj jako inni od pozostałych, bo wiemy, że ta rzeczywistość, która czeka, jest rzeczywistością wielką. Moi drodzy, pojawia się więc pytanie, czy warto uwierzyć Chrystusowi, który pokazuje się dzisiaj na górze Tabor i mówi poprzez swoje przemienienie, jaka czeka nas rzeczywistość. Wielu, którzy przychodzą i wierzą, będą tak jak Piotr i apostołowie niezrozumiani i nie zauważą tego, co się stało. Ale wielu, którzy przyjdą i porzucą tę wiarę jako wiarę tradycji i historii, a uczynią ją wiarą wyboru i świadomego przyjęcia, osiągną tę nagrodę, jaką daje Chrystus. Warto więc porzucić postawę taką, iż Bogiem naszym jest brzuch i stać się owym emigrantem nieba, który będzie tutaj żył ze świadomością tego, że spotka tego, w którego wierzy. Amen. Wyznaję.